Witajcie moi mili. Dzisiaj będziemy robić takie coś bez takiego czegoś. Czyli normalnie będziemy zakładać yy, cylinder nowy. Mam nadzieję, że światło jest dostateczne. Yy, musi mi takie wystarczyć. Mamy papierową uszczeleczkę. Patrzymy się, że ona nam tu ładnie wchodzi. Pomalutku, delikatnie, na spokojnie. Mam tylko jedno podejście, nie mam zapasowych. Najgorzej, jak się nie ma zapasowych. A najlepiej to brać wtedy kilka takich. Ale zanim tą, tutaj, tą, tą jedną rzecz włożymy, to musimy włożyć uszczelkę. Byśmy się już się z tym nie bawili. Trzeba to zrobić troszeczkę profesjonalnie. O. No i mamy. Fajna, ładnie siedzi uszczeleczka. O, super. Tak ma być. Następnie <laughs> łożysko igiełkowe już nasmarowałem, co prawda. Wkładamy korbę. Tylko wkładając to w korbę trzeba uważać, by nam nie poleciało nigdzie. Jak nam wpadnie do... Sprawdzamy. Chociaż ja uważam, mogło być troszeczkę ciaśniej. Chociaż ale luz też musi być wyczuwalny, ale no dobra. Uważać, żeby nam nie poleciało. Następnie, jak my już to ustawiliśmy, czyli jeszcze trzeba zwrócić uwagę, bo zauważyłem, właśnie sprawdzałem dzisiaj, że trzeba sprawdzać pierścienie, bo tutaj akurat w Airsalu, że to ma dobre znaczenie. Chodzi mi o to, że tu mamy nazwę, tu mamy tutaj nazwę na górze, co pisze? D Y, D Y, D Y. Tutaj na górze, o, może się uda wyzoomować, ale Dobra. I ta nazwa musi być e, górą. Dzięki temu, że jak będziecie zakleszczać, to będziecie czuli, że to już tak dobrze siedzi, prawda? O. O. To się wam nie, nie przekręci wtedy. Bo jak e, dałem od e, D I tą nazwą literkami na dół, od dołu, to wyślizgiwało mi się. A e, musiałem to zrobić naprawdę profesjonalnie, żeby mi pierścień nie pękł, chociaż to airsalowskie to są dobre pierścienie, to nie są takie jak Made in China czy coś takiego. Z tych tańszych, bo same pierścienie do Airsala to jakieś pięćdziesiąt sto złotych kosztują. Tak więc to mamy ząbek. O, tutaj i to nam się musi tutaj fajnie siedzieć. Dobra, i teraz lecimy zakładać dalej. Następnie bierzemy sobie to zwróćcie uwagę, czy strzałka jest na dół. Tu jest strzałka na środku, czyli do wydechu. Jest dobrze. Teraz bierzemy sobie tą tulejkę. Chociaż przejdzie jeszcze. I na wyczucie. To jest jak z tym wyczuciem to jest tak.